Cześć! Problemem w tym przypadku, jaki rozwiązujemy, jest tworzenie opisów produktów, które jest czasochłonne, wpływa na pozycjonowanie, czyli S E O oraz wysokość sprzedaży, wielkość sprzedaży. Rozwiążemy to za pomocą automatyzacji, czyli po dodaniu nowego produktu pliku Google Sheets na podstawie wprowadzonej nazwy produktu i jego cech uruchomi się automatyzacja w Make'u, która generuje za pomocą sztucznej inteligencji, czyli czata G P T, konkretny opis tego produktu i zapisuje go w dokumencie Google Docs.
Jeśli chciałbyś przyspieszyć pracę w swojej firmie oraz zaoszczędzić czas i pieniądze dzięki wprowadzeniu automatyzacji, to zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek. devesol. Automatyzacja procesów biznesowych.
Jak taka automatyzacja będzie działać w skrócie? Modułem wywołującym będzie moduł Google Sheets, który uruchomi całą automatyzację po tym, jak dodamy nowy wiersz do właśnie pliku Google Sheets. Następnie moduł OpenAI stworzy nam na podstawie zadanego prompta opis danego produktu i na podstawie danych tego produktu otrzymamy właśnie opis, który następnie przekażemy do pliku Google Docs, który stworzy się automatycznie na podstawie właśnie zadanego na przykład I D folderu, w którym to ma się taki dokument stworzyć. Korzyści, jakie możemy osiągnąć dzięki takiej automatyzacji, to na pewno szybsze tworzenie opisów i to, że będą one zoptymalizowane pod S E O, dzięki czemu zwiększymy widoczność naszych produktów, a dzięki temu również i zwiększymy sprzedaż. Przejdźmy do Make'a. Tutaj będziemy tworzyć właśnie tak tą automatyzację. Pierwszym modułem, tak jak mówiłem, jest moduł Google Sheets, który będzie wywoływał całą automatyzację. Moduł Watch New Rows. Zmienimy sobie tutaj na Enter Manually, czyli podamy sobie bezpośrednio I D tego pliku. Pliku jeszcze nie mam, stworzę go razem z Wami. Tworzymy sobie nowy plik arkusz Google, nazwę go na przykład produkty i nazwę arkusza zostawię taka, jak jest tutaj. Nadam tylko sobie nazwy kolumn, nazwa produktu. Weźmy sobie za przykład słuchawki. Niech to będą słuchawki Sony, jakieś nauszne, bez względu na to, co to będzie. Możemy tutaj wpisać cechy i to będzie po prostu dłuższy opis cech danego produktu. Nazwa produktu, ok, i cechy, ustalimy sobie to jako nazwę tych kolumn, więc wracamy do Make'a. Potrzebujemy I D tego pliku. Kopiujemy sobie, to jest I D między tym ukośnikiem a tym.
I wstawiamy to, wklejamy to w tym polu. Sheet name, czyli nazwa arkusza, to jest dokładnie arkusz jeden, też sobie kopiuję i wklejam. Czy ten arkusz zawiera nagłówki? Tak. Wiersze z nagłówkami od A jeden do Z jeden, czyli od A jeden do tam na końcu Z jeden. Zostawiamy limit. To pole określa, jak dużo w jednej, w jednym uruchomieniu tego scenariusza będzie przetworzonych tutaj tych wierszy. Zostawmy sobie, ustawmy sobie to na dziesięć. Since specific I D, czyli od którego wiersza mamy nasłuchiwać. Tutaj dam all, save. Uruchomię sobie ten scenariusz, zapiszę najpierw i uruchomię. I musimy określić interwał czasowy, w ramach którego ten, ta automatyzacja będzie się uruchamiała. Zostawiam tutaj na piętnaście minut, czyli co piętnaście minut ta automatyzacja się uruchomi, czyli ten pierwszy moduł Google Sheets i sprawdzi, czy zostały dodane jakieś tutaj nowe produkty w tym arkuszu. Ja sobie teraz dodam, niech to będą słuchawki nauszne Sony W H tysiąc X M pięć. Ok, to będzie nasz, to będą nasze cechy tych, tego produktu, czyli tych słuchawek. Uruchomimy sobie tą automatyzację na razie z jednym modułem, aby pobrał nam pierwsze dane z tego pliku, których będziemy następnie używać w kolejnych modułach. Run once i widzimy tutaj pierwszą operację, nazwa produktu, czyli kolumna A, słuchawki nauszne, cechy i dodatkowe informacje, które aktualnie nas tutaj nie interesują. Dobra, dodajemy sobie kolejny moduł sztucznej inteligencji, czyli moduł OpenAI z akcją Create a Completion Model, niech będzie O jeden Mini, czyli jesteśmy na tym kroku. Kopiuję sobie od razu ten prompt. Dodaję messages, rola, user, text content. Stwórz opis produktu. Możemy dodać stwórz profesjonalny opis produktu dotyczący tutaj nazwa produktu i cechy.
Oczywiście ten prompt jest bardzo ubogi, możemy go sobie rozbudować, napisać, w jakiej wielkości ma być ten opis, czyli przykładowa ilość znaków na przykład, albo podać przykładowy opis, na podstawie którego sztuczna inteligencja powinna się wzorować podczas tworzenia opisu dotyczącego tego naszego produktu, jak również dopisać tutaj informację, żeby kładła ta sztuczna inteligencja mocny nacisk na frazy dotyczące pozycjonowania. Zostawmy to na razie tak, jak jest. Dodajmy sobie kolejny moduł i tym modułem będzie Google Docs, Create a Document, nazwa, niech to będzie, niech nazwą tego dokumentu będzie nazwa naszego produktu, contentem niech będzie odpowiedź z modułu OpenAI, czyli ze sztucznej inteligencji, czyli nasz wygenerowany opis produktu. I musimy jeszcze wybrać sobie, gdzie ma być zapisany ten dokument na naszym dysku. Niech to będzie mój dysk i podamy sobie tutaj I D naszego folderu. Ja mam taki przykładowy folder, więc kopiuję ten numer I D i wklejam go w tym miejscu. Zapisuję, zapisuję cały scenariusz. Jeżeli teraz uruchomię, to oczywiście nic się nie zadzieje, bo nie dodaliśmy żadnego nowego wiersza oprócz tego wcześniejszego, który został już przetworzony przez automatyzację, więc możemy sobie go skopiować i tutaj wkleić, żeby już nie tracić czasu na kolejne dodawanie produktów. I oczywiście zostaną teraz po wywołaniu automatyzacji przetworzone te same dane, tylko już teraz z trzeciego wiersza, co zaraz zauważycie. Dobra, uruchamiamy automatyzację. Aby nie czekać piętnastu minut, to ja to robię ręcznie. Automatyzacja się uruchomiła. Moduł wykonał swoje działanie, moduł sztucznej inteligencji, i zapisaliśmy wynik do Google Docs. Pokażę Wam najpierw, że faktycznie przetworzyliśmy teraz wiersz numer trzy, czyli ten wiersz, który faktycznie dodaliśmy jako ostatni. I wejdziemy sobie do pliku Google Docs, który został stworzony. Jak widzieliście wcześniej, tego pliku tu nie było. On został stworzony i nazwany właśnie nazwą produktu. Wejdziemy sobie do tego pliku i zobaczymy, jak wygląda wygenerowany opis produktu przez sztuczną inteligencję. Tutaj oczywiście błąd, bo tu powinno być nauszne, przez co i powstał tutaj ten błąd, ale To oczywiście sobie możemy poprawić. No i został opis produktu wygenerowany. Na podstawie takiej małej ilości informacji, którą podaliśmy, no to sztuczna inteligencja bardzo dobrze sobie z tym poradziła. Poza tym, że zrobiłem tutaj błąd, przez co właśnie widać te słowa, które w ogóle nie są w języku polskim. W tym materiale to tyle. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej, zapraszam do komentowania. Jak również, jeżeli widzicie sens wdrożenia takiej automatyzacji u siebie, czy to prywatnie, czy w Waszych organizacjach, zapraszam do kontaktu ze mną, zapraszam do bezpłatnej konsultacji, podczas której możemy omówić sobie przykładowe zastosowanie tej czy innej automatyzacji w Waszych firmach, w Waszych organizacjach, dzięki czemu będziecie mogli oszczędzać czas, a tym samym zwiększać swoje zyski za pomocą wdrożonych automatyzacji. Dziękuję za dzisiaj i zapraszam do kolejnego materiału.
Jeśli chciałbyś przyspieszyć pracę w swojej firmie oraz zaoszczędzić czas i pieniądze dzięki wprowadzeniu automatyzacji, to zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek. devesol – automatyzacja procesów biznesowych.